Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 2 grudnia 2025 roku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskiej siatkarce grającej na pozycji środkowej. Mogę tylko jeszcze dodać, że ta zawodniczka urodziła się w Toruniu. Obecnie reprezentuje klub Netland MKS Kalisz. Moi drodzy, to jest zbieżność imion, nazwisk. Nie mylcie z tamtą panią, która się tak samo nazywa, ale nie chodzi o tę panią, moi drodzy. Anna Lewandowska. Zapraszam Was, moi drodzy, do odsłuchania i oglądania. Zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia bohaterce dzisiejszego odcinka. Pani Anno, życzę Pani wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nic się nie da w życiu zrobić. Dużo, dużo zdrowia, spełnienia marzeń, szczególnie tych, które się jak dotąd u Pani w życiu się nie zrealizowały, aby się spełniły i zrealizowały jak najszybciej. Życzę również samych sukcesów. Proszę się nie poddawać w chwili zwątpienia i proszę cały czas o siebie dbać prawidłowo. To tyle. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. 100 lat. Chodzi o siatkarkę, panią Annę Lewandowską. Nie chodzi o byłą zawodniczkę sztuk walki. Nie, nie chodzi o żonę Roberta Lewandowskiego. To nie o tej mowa, pani. A dzisiejsza bohaterka Anna Lewandowska urodziła się 2 grudnia 1995 roku w Toruniu. I jak jej dotychczasowa kariera wygląda? Otóż w latach 2010-18 grała w klubie Budowlani Toruń, w latach 18-19 Wisła Warszawa, 19-22 Grot Budowlani Łódź, 2022-23 Only Biopałac Bydgoszcz, 2023-25 Volleyball Wrocław, 2025 rok po dziś dzień to klub przeze mnie wcześniej wspomniany Netland MKS Kalisz.
W przeszłości była również powoływana do reprezentacji Polski kadetek. Nie występuje w tej dorosłej reprezentacji Polski, nigdy wcześniej nie występowała. Sukcesy. I to są jej sukcesy według mnie, nie tylko indywidualne, ale także nie tylko klubowe, a indywidualne. Już się poprawiłem. Wyglądają następująco. Pierwsza liga. Srebrny medal 2016 rok i ten sam medal 2019 rok. I medal brązowy 2015 rok, też pierwsza liga. I ostatni jej sukces to Superpuchar Polski 2020 rok. Mierzy 1,87 m wzrostu. Klub, jeszcze raz powtórzę, Netland MKS Kalisz, występuje w koszulce z numerem 6. To tyle na dziś, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli Wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam również do komentowania pod moimi vlogami. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia dodatkowo w dzwoneczek, abyście byli poinformowani na bieżąco. To tyle. Jeszcze raz dziękuję. I jeszcze raz wszystkiego dobrego, Pani Anno. 100 lat. Do zobaczenia, moi drodzy widzowie i obserwujący. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.